Hello, Team Poland. Hey, Merry Christmas to you. Happy holidays and Happy New Year.
Artlist dot i o.
I'm standing here in front of my Christmas tree, just thinking about Christmas, all the things that I'm so grateful for. And, uh, one of them is I'm so grateful for you. I'm grateful for the difference that you are making around the world, not just there in Poland and in that country, but, um, but so many other places around the world.
Music licensing reimagined.
We're just so grateful for your influence and for your impact that you're leaning into and that you're having. So I just want you to know I wish you a very, very, very Merry Christmas and a Happy New Year. Looking forward to incredible things in twenty twenty-four. And I want you to know you are loved, you are appreciated, you are valued, um, and you're much needed, uh, in the world and the difference that's being made. So Merry Christmas.
Hey, Team Poland. I, this is John Griffin, of course, and I just want to let you know this time of the year is a special time to really think about family and friends and people that really matter to you.
Artlist dot i o.
And you can't go through this season, or I can't go through this season without thinking about you. You mean so much to me. I, I so appreciate the time that I've gotten to spend in Poland with you all, and it's a very cherished memory of mine.
Music licensing reimagined.
But I want to take this time just to say Merry Christmas. I hope, uh, during this holiday season that you find a lot of meaning and purpose and intention with your families as you begin to shift toward the year coming ahead with twenty twenty-four. And I hope twenty twenty-four brings you the absolute best for you and your family and for your business because of the impact that you're gonna have in your great country and around the world.
Artlist dot i o.
Um, you are an extension of us, just as we are an extension of you, and I couldn't be more prouder to be on this team with you. Love you guys, and if I haven't told you lately, you matter so much.
Music licensing
Blessings.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie wspaniałe liderki i wspaniałych liderów spod znaku Beyond Success, więcej niż sukces.
reimagined.
Nazywam się Iwona Polkowska i mam ogromny zaszczyt prowadzić Maxwell Leadership Team, ale też ogromny zaszczyt i wielką przyjemność móc złożyć Wam życzenia. Życzenia w związku z nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia oraz podziękowania za wszystkie działania, które w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku stały się Waszym udziałem i dzięki którym inni mogli poznać wartości przywódcze w projekcie Beyond Success.
Artlist dot i o.
Nie wiem, czy wiecie, ale jest to jedyny projekt z projektów transformacyjnych Johna Maxwella, w którym wprowadzamy ludzi, zapraszamy do rozwoju w przestrzeni wartości chrześcijańskich. Dlatego ma on tak ogromne znaczenie dla mnie i myślę, tak ogromne znaczenie dla nas, Polaków.
Artlist dot i o.
To nie kwestia naszego pokolenia, to kwestia kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu pokoleń, które wyrastały w świecie wartości chrześcijańskich, a które my dzisiaj możemy, sięgając po nie, rozumieć i czuć dokładnie tak, jak mówi nam serce. To wielka radość, że jesteśmy częścią globalnego projektu.
Music licensing reimagined.
Tak, tak, globalnego projektu, w który zaangażowana jest ogromna ilość ludzi i ogromna ilość krajów. Gdyby była wątpliwość w głowie kogokolwiek z nas, czy pojedynczym działaniem stołu transformacyjnego jesteśmy w stanie wnieść różnicę, zapewniam, że tak. A na potwierdzenie tego pozwólcie, że zadedykuję Wam słowa poezji Lawrence'a Tribble, siedemnastowiecznego poety, które przytoczył w książce Zmieniaj swój świat John Maxwell.
Artlist dot i o.
Jeden zbudzony obudzi drugiego. We dwóch zbudzicie tego następnego. Wnet całe miasto obudzi się z wami, odwróci wszystko do góry nogami. Tylu was wywoła takie zamieszanie, że cała reszta w końcu też powstanie.
Music licensing reimagined.
Gdy jeden wstaje, a w oczach ma lśnienie, jedne co będzie, to zwielokrotnienie. Życząc jeszcze raz każdemu z nas, z naszego grona, pięknych, rodzinnych, pełnych wartości, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję Wam za to zwielokrotnienie, które już czynicie i zapraszam do ogromnego zwielokrotnienia poprzez łączenie się serc, poprzez łączenie się umysłów i łączenie się ludzi przy stołach sukcesu Beyond Success.
Artlist dot i o.
Dziękuję pięknie.
Witajcie wszyscy liderzy polskiego programu, polskiej społeczności Beyond Success, więcej niż sukces. Z prawdziwie szczerym wzruszeniem chciałabym życzyć Wam wesołych, pięknych świąt.
Music licensing reimagined.
Dla Was, dla tych, których kochacie, dla tych, którzy są Wam bliscy, dla tych wszystkich, którzy usiedli z Wami do stołów. Już do tej pory pewnie było sporo takich osób, a jeśli nie, to wierzę głęboko, że wiele takich osób pojawi się w kolejnym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ogromnie dziękuję za Wasz wpływ, za Wasze serca, za Wasz uśmiech, za Wasz czas, za każdą myśl, która płynęła w kierunku tych wszystkich osób, które potrzebują Waszej obecności, potrzebują takiego właśnie projektu w swoim życiu, potrzebują sami posłuchać swojego serca i potrzebują drugiej osoby, która stanie obok nich, zrozumie, da im przestrzeń do rozwoju i zrozumienia siebie.
Artlist dot i o.
Mam ogromne, na-, mam ogromną nadzieję na wspaniałe rzeczy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i dlatego ogromnie Wam dziękuję za Waszą obecność, za to wszystko, co razem stworzymy, za to wszystko, co zadzieje się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a mam nadzieję, że zadzieje się bardzo, bardzo dużo.
Artlist dot I O.
Błogosławię Was wszystkich. Niech dobry Bóg nas prowadzi, niech dobry Bóg używa nas na każdym kroku, który postawimy. Bo, bądźmy prawdziwymi narzędziami w Jego ręku i niech to wszystko, co On ma dla ludzi, których tak bardzo kocha i którego obecność w naszym życiu właśnie świętujemy, niech to On roznosi w nas, przez nas, dookoła nas swoją ogromną miłość, która tak naprawdę jest kluczem i głównym przesłaniem tego projektu.
Music licensing reimagined.
Miejcie cudowne święta, ściskam mocno i do zobaczenia w kolejnych działaniach. Wesołych świąt!